Hej, z tej strony Olaf. Sorry, że tak długo nie nagrywałem. Ogółem. Yy, dobra, więc dzisiaj będziemy sobie grać w Brawl Stars, bo dawno nie było. Dobra.
Time to seal the deal.
Ogólnie robimy remont i nie mogłem tak dużo grać, nie? Yy, dobra, więc chyba zaczynamy. Jakie są w ogóle zadania? Uzupełnij trzysta punktów życia z broń. Okej. Pokonaj przeciwników zadymiarzy. Za bardzo nie rozumiem. Dobra. Ale ja robię chyba to zadanie. Weźmy sobie tryb. Wiecie. Jest też takie coś. No nie wiem, czy to zagram, bo tutaj dwa razy przegrałem. No i chyba nie wiem, czy to zagram. Nie, no dobra, zagram w pary. Dobra. Tu jest gra. O!
Time to seal the deal.
Dobra, jesteśmy. Czyli Bron nie jest taką łatwą postacią. Nie no, co jest? Chciałem powiedzieć, że ten, że ten Edgar jest dobrą tym. O, siema.
I will. I shall
Jezu. Ej, nie zauważyłem jego. Nie no, co to jest?
Time to seal the deal.
Słaba jest ta postać trochę, tak szczerze. Dobra, weźmy może sobie wygraj z Brock. Nie. Ej. Brock jest taki, nie wiem. Dobra. Dobra, już jestem, bo tata mi wbił do pokoju oczywiście. Yy. No dobra. Ustawmy może sobie postać. Kurde, nie wiem.
Dobra, jak będzie hałas, to sorry. Ogólnie. Dobra, którą by tu postać wybrać? Nie wiem, może Franka?
Still friends. Give me a beat.
Jestem pewny. Dobra. Lecimy duro.
Give me a beat.
Dobra, nie. No. Czekajcie, aż nam się... O! Jakby ten typ ma mało H P. Dawaj, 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 dobra, dobra. Ja nie mogę. Takich ogólnie. Dobra, weźmy sobie power cuby. Czekaj. No, no, no. O. Mam teraz pięć power cube'ów. Tam są. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Elo? No co jest? Ale ona miała mało H P. Dobra. Ona strasznie mało H P. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj go. No gościu, no. Co ty robisz? Dobra, pokonałem go. Dobra. Już się nie w krzaku. No. Dobra, tam są.
Still friends.
Dobra. Pięknie, wygrana.
Bring it up to eleven.
Ja nie mogę. Ej, ale to były jakieś boty, nie?
Let's get this party started.
Dobra, zostawmy może tą samą postać. Jeszcze muszę, czekajcie, wygrać dwa razy, czy jeden? Nie pamiętam. Nie, no tak, chyba dwa razy.
I'm a cool cat.
No co ty robisz? Typie! Chłopie, no. Przestań.
Musical mayhem.
Dobrze, ja mam telefony. No tak, no, no i nie mam w ogóle Cuba. Co ty robisz, powiedz mi, człowieku?
Nice. Like whatever.
No dawaj go. Tak, Mike go pokonał jakiś, który nie grał na nożykach chyba, nie? O dobra. Pokonałem go nareszcie.
Like whatever.
Nie, co jest? Co ty robisz, człowieku? Ona mnie nie może trafić. Ej, ile ona zadawała obrażeń w ogóle?
You broke my shield.
Nie zadawała tyle obrażeń, yy, ile ten. Połowę życia by zadawała.
Give me a beat.
Dobra. Lecimy dalej. O, mam dwa skrzynki, let's go. Dawaj. Bum i bum. No tu jest. czterdzieści H P miałem. No co tak się czaisz, Primo? Elo. Elo. Nie wiem, co ze sobą robić.
How do?
Przestań, chłopie, chłopie.
Leave yourself for the win.
Elo? Elo, elo, no pokonam cię, nie no. Tak. Co ty robisz? Co ty robisz?
I got a bone to pick.
Nie no dobra, nie dało się wygrać. Już jestem. Po prostu będę robił przerwy dlatego, że ten... Moja mama mnie woła i no.
Let's rock.
Coś nie dało się, nie dało się. Co ty robisz? Nie no, jakiś Gale. Idź, idź, idź. Nie, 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 nie. Idź stąd. Idź stąd, ty śnieżny potworze. Nie no.
Wow, that sucks. I'm stoked.
Dobra, dajcie mi jakąś skrzynkę. Ja poproszę, o kurde, typy za mną. Elo, elo, to jest mój brat.
Like whatever.
Tu jest, tu jest. Nie, dobra, przegrałem Dlatego, że, że Nita miała jakiegoś ulta.
Feel the power of music.
Przegrałem dlatego, że Nita miała jakiegoś dziwnego ulta. Yy, I jakiś chyba dziwny gadżet, bo, bo mnie zlodowało. Jakiś... Dobra. Zaczynamy.
Let's get this party started.
To jest typ ma jakąś Shelly w ogóle. Ej, chciałbym mieć tę Shelly w ogóle.
Uh, back on the grind.
Ona gubi ze sobą budki w ogóle. No, no, no. Tylko on. Tylko on. O, elo, elo, elo. Nie no. Co jest? Kogoś pokonał. O, dwóch na parkówy. Tam jakiś jest Dynamike. Elo, Dynamike.
Whoa!
Ty robisz? Nie, ona ma ten gadżet. Też go mam. Kurde. Co jest? Co jest? Co jest? Na szczęście, że miałem ulta. Co ty robisz, Rosa? Nie mam.
Really?
Dobra, nie przemyślałem tego. Jakbym miał piąte miejsce, a, a mam szóste, to bym chyba... Yy, to bym chyba zaliczył to zadanie. No czekajcie, już spójrzmy. No nie, nie, nie chcę ser, nie chcę serda. Jakiegoś tutaj. Wygraj yy, solo. No dobra. Nie, znaczy trzeba mieć yy, ten. Trzeba mieć finał, żeby chyba zaliczyć to zadanie, nie? Znaczy topkę chyba.
Feel the power of music.
Ja sobie nie lecą jakieś piątkowe skrzynki, bo od razu zginę. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Tam jest jakiś Brock. Ta postać jest mega wkurzająca.
Wydawało mi się, że oni się czai tutaj w krzakach. A raczej tam jest. Widzę krzak, tego krzaka. W ogóle jakiś i a co? No, no. Zabierzemy go. Elo. Nie no.
My guitar.
Kurde, ale chyba zaliczyłem to zadanie. Tak, zaliczyłem to zadanie.
Feel the power of music.
I bum. No, dziękuję serdecznie. I mamy mega boxa. Dobra, zanim klikniemy go, to kliknijcie łapkę w górę i możecie też zostawić suba. Dobra, ja klikam go. Dobra, zakrywam numerek, ja nic nie widzę. Wy też możecie. Dobra. Punkty mocy. To jest? Trafiłem jakiś gadżet, ale tego nie widziałem. Czy mi wydropał właśnie jedynka? Dobra, punkty do mocy. Weźmy sobie, ulepszmy może. Co jest? Nie, mi się tak telefon laguje. Weźmy, ulepszmy sobie Shelly. Shelly, dawaj Shelly. Ale mi się zacina, nie? Do Shelly chcę punkty mocy. Ja muszę mi się telefon ten zrestartować, bo albo muszę wyjść, albo muszę coś tutaj poklikać. Nie, dobra, wychodzę. Dawaj. Wychodzę i wchodzę do Brawl Starsa z powrotem. No i co? Jest? Eee, chyba to było na dzisiaj wszystko. <laughs> Nie no, żartuję.
Nie no, co to jest w ogóle? Dobra, zobaczymy jeszcze ten gadżet do Tika. No i w końcu mamy punkty do mocy. I weźmy sobie może do... Z racji tego, że mamy gadżet do Tika. Znaczy jaki gadżet? Moc do Tika weźmiemy sobie. Punkty do mocy, o tak bym powiedział. Co to jest w ogóle?
Dobra, ja idę z nią na dwór.
No. I co? Okej. Co to? Jakiś hagi wagi. Hagi wagi, hagi, hagi wagi, hagi, ej, ej, hagi, hagi wagi. Dobra, co to jest? E, Okej, nie będę tego oglądał. Jakby co. Dobra, zobaczymy ten gadżet. Co to jest za gadżet? Już mam dwa gadżety do Tika. Oh yeah. Tik otwieramy tarczycę, którą dalej pięćdziesiąt oczekiwań. A dobra, bo to chyba jest obrona. Tak mi się wydaje. No pewnie to jest taka tarcza, y, którą ma ten też, y, którą ma też Edgar, bo nie... Bo chciałbym mieć właśnie ten y, gadżet do Edgara, ten taki obrona, nie? Bo on jest fajny, tam widziałem, że dużo ludzi go ma. Albo do y, B chciałbym mieć ten gadżet taki, y, który przywołuje chyba te bzyki? No chyba tak. Ja chyba kończę na dzisiaj nagrywać. Więc pamiętajcie, y, subik, łapka w górę i no, narka.